Sprawa niby oczywista, a jednak nawet profesjonalistom zdarzają się od czasu do czasu proste wpadki, gdy w natłoku przygotowań zapomni się o sprawach oczywistych takich jak brak karty w aparacie, niezgrany materiał z poprzedniego wyjazdu, nierozpoznawalna karta w urządzeniu, brak ładowarki czy odpowiedniego adaptera, brak wymaganego oznakowania drona i tym podobne. Brzmi znajomo? Specjalnie dla Ciebie przygotowaliśmy krótką checklistę, która pomoże w odpowiednim przygotowaniu sprzętu fotograficznego oraz filmowego przed podróżą. Z naszej praktyki wynika, że pakowanie na ostatnią chwilę jest najgorszym z możliwych rozwiązań. Najlepiej rozpocząć przygotowania w ostatnim tygodniu przed podróżą. Kilkanaście baterii wymaga czasu na pełne naładowanie. czterdzieści osiem godzin przed wyjazdem szybka checklista i można śmiało powiedzieć o przygotowaniu na sto procent. Tip. Przed każdą podróżą przygotuj swój sprzęt z kilkudniowym wyprzedzeniem i sprawdź, czy działa. Określ, jakim sprzętem będziesz się posługiwać, a który stanie się tylko zbędnym obciążeniem bagażu. Ponadto w niektórych sytuacjach nasza lokalizacja wykluczy możliwość posługiwania się profesjonalnym sprzętem, gimbalem lub dronem. W przypadku znaczących limitów bagażowych wybierz tylko ten sprzęt, który jest niezbędny. Urządzenia elektroniczne, czyli wszystko, co działa na baterię, umieszczamy w bagażu podręcznym, ale w przypadku przewozu drona zawsze sprawdzaj wytyczne danej linii lotniczej. Generalnie drony w większości przypadków przewozimy w bagażu podręcznym jako urządzenie elektroniczne. Jednakże niektóre linie lotnicze takie jak Fly Dubai, Emirates i tym podobne wymagają umieszczenia drona, bez baterii oraz kontrolera, w bagażu rejestrowanym. Naładuj każde urządzenie przed podróżą. Musisz być przygotowany na każdą okoliczność. Niechaj nic cię nie zaskoczy. Czasami w hotelach, szczególnie w egzotycznych lokalizacjach, liczba gniazdek może być ograniczona i wówczas pojawia się dylemat, co ładować, a sprzęt potrzeba na już. Kable są lekkie oraz zajmują mało miejsca. Nie jesteśmy w stanie dokładnie przewidzieć, kiedy mogą stać się potrzebne. Tym bardziej, w dzisiejszych czasach wtyczki są uniwersalne do wielu urządzeń. Warto zaopatrzyć się w jeden uniwersalny kabel U S B z kilkoma wtykami do każdego urządzenia. Uniwersalny adapter do gniazdka z wieloma wtykami jest niezbędnikiem każdego podróżnika. Dzięki niemu mamy sto procent pewności, że lokalne standardy zasilania w danym kraju nigdy nas nie zaskoczą. Ponadto w przypadku ograniczonej ilości gniazdek umożliwia ładowanie kilku urządzeń jednocześnie. jeden. Zawsze przed podróżą sprawdź, czy w urządzeniu znajduje się karta pamięci. Sprawa oczywista, a jednak czasami jedna karta jest używana do kilku urządzeń lub po poprzednim zgrywaniu materiałów nie została wsadzona z powrotem do urządzenia. dwa. Ponadto przygotuj odpowiednią pojemność oraz szybkość karty. Nagrywanie filmów zwiększa zapotrzebowanie nośnika na wolną przestrzeń zapisu. trzy. Sprawdź, czy karta działa. Szczególnie podczas przenoszenia na różne urządzenia może się zdarzyć, że karta stała się nierozpoznawalna. Konieczny jest wówczas format. cztery. Sprawdź, czy zgrałeś materiał z poprzedniego wyjazdu, aby zabezpieczyć go przed przypadkową utratą oraz zapewnić odpowiednią ilość miejsca na nowy materiał.
Zabierz swoje akcesoria, które chcesz wykorzystać do kręcenia materiałów oraz robienia zdjęć. Statywy, selfie sticky, filtry na obiektyw, etui wodoodporne oraz etui transportowe sprzętu, szkło odbijające, kamera sportowa wraz z akcesoriami, a tych trochę jest. Inne. Najważniejsze. Może się zdarzyć o zapomnieniu którejś z powyższych pozycji, lecz bez paszportu i innych niezbędnych dokumentów nie będzie podróży.